No, na... Wychodźcie!
Trzy, cztery. Wychodzimy z szafy! Witam, kochani!
Jej!
To jest nasz wielki comeback po...
Po ponad prawie roku
Wracamy z Sandał Vlog.
z naszym kanałem zapraszamy do odcinka.
Dobra, misiaki, i teraz po prostu to rozwali wam głowy. Po prostu nikt się tego nie spodziewał.
Siemano! Siemano!
Dobra, sytuacja wygląda tak, że naszym dzisiejszym gościem, z gospodarzem jest pani Kamila.
Mąka. Możesz na chwilę
Może na chwilę podejść.
przedstaw się, powiedz coś o sobie.
Możesz iść. Dzień dobry, jestem Kamila i jestem cosplayerką.
Mm, kurde, jestem taka głodna, nie? Po prostu mam teraz ochotę na babeczki z gruszkami i imbirem. No, no way! Czy to, czy to są... No way, kochani, czy to jest najlepsza z okazji dnia urodzin Franek?
dwudziestego piątego września dwa tysiące dziewiętnastego roku.
Otwórzmy, otwórzmy. Się postrzane. Muffiny z gruszkami i imbirem.
No way!
Dobra, zaczynamy na poważnie, misiaki. Postawię was tu.
No to tak, najpierw robimy suche.
Daj.
Daj, to taki chiński sprzedawca jaj.
Ale bo w, w podpowiedziach jest napisane, że musi być mokre, ale nie za mokre.
Możecie znaleźć mąkę? Jedna łyżka miodu jest potrzebna.
To jest nasz miód.
Amelka, leć do mojego garażu i mi wyciągnij mąkę.
Czy to czas na trip do garażu? Oh yeah!
No. Teraz idziemy do garażu.
Opętanego garażu!
O pierwszej w nocy do strasznego garażu. Trzy, cztery. Czego, czego szukamy?
<laughs> Mąki.
Mąki.
Tak pas. Zamknijmy to Amelkę. <laughs> Okej, lecimy do gotowania. No to zobaczcie, to z Amelką, chyba ja muszę pytać. Amelka, my ci to już otworzyłyśmy. Gdzie ty jesteś? Amelka zniknęła. Amelka wyszła garażem.
Otworzyła sobie garaż.
Tak. Tańcz. Fortnite moves.
Let's go energy, let's go blue and black. Niebiesko, czarni. Razem.
No. pięć, sześć, siedem, osiem. Let's go energy, let's go blue and black. Naprzód energy, niebiesko-czarni. E energy!
Energy! Odmarzły mi stopy.
No.
No, no, no.
A brązowy gdzie masz?
Jeszcze nie wiem. A my jesteśmy fit, my jesteśmy Cheer Energy. Cheer Energy nie je takich rzeczy.
Co to jest mąka? To jest mąka z amarantusa.
Nie mam, nie mam pojęcia.
Mąka z amarantusa. Brązowy cukier?
Spokojnie, misiu. Ja wiem, gdzie jest cukier.
Zapomnieliśmy dodać, że Kamila jest z Czech, więc większość rzeczy w jej domu są
To nie
Czeskie.
Czeskie.
Ona te, idę po wodę.
Jestem Kamilka. Jestem Holicka.
<laughs> Super.
Ale to jest mar...
To jest...
To jest do mokrych, suko.
To jest family friendly kanał.
Martyna nam nie pomaga.
Teraz dokładnie suk, suche, żeby były wilgotne.
Wilgotne, ale nie za wilgotne.
Erotycznie to brzmi.
Prosimy bez podtekstów, to jest kanał Family Friendly. Okej, następny punkt.
Ała, wysypałam.
No, obsypałaś mnie.
Nie te zdjęcia.
Teraz będziemy... Oj, nie w tą stronę. Teraz misiaczki będziemy robili składniki mokre.
Ty układasz tą tą kamerę.
Dajcie się nalejcie olej.
Profesjonalizmu.
A ile oleju?
Ile?
To spraw.
Ja naleję olej.
Trzymaj. sto dwadzieścia pięć mililitrów. Trzeba roztrzepać te jajca.
Mam bardzo tłuściutkie.
Puściutkie, nie?
Wilgotne.
No, ale nie za wilgotne.
Właśnie, będą chyba za wilgotne. Jakie mam?
Martyna poziomo.
O, i czemu? A, no tak. Czemu ja mam malowane jajce? Się...
Trzepie jajca.
Co to jest? To jest jakiś zestaw pana Romana.
Czy tak się trzepie jajca?
Dobra, ja będę trzymać...
A, trzep te jajca.
A to jest napisane, że to jest od Pawła Kobylińskiego.
No na górze.
To jest miód od Pawła Kobylińskiego.
Wyślę mu.
Pozdrawiamy... Pozdrawiamy Kubę Ko...
Tatę Kuby.
tatę Kuby Kobylińskiego. Widzę podobieństwo. Wlewać miód twojego taty do naszych ciast.
Ale będzie słodkie.
Co jest słodkie?
Dobra, już!
Zeflała.
Co jest następne?
Martyna, znowu się przydasz, znowu będziesz trzepać.
Znowu! No kurde.
Trzepiesz. Trzepiesz. Ona jest cała z jajec.
Ej, trochę, bo ja muszę stać na palcu.
Myślisz, że to są twoi rodzice, którzy wracają? Deskę.
Ważna, ważny moment, łączymy je te dwa. Czekaj, drugą ręką wsyp.
Amelka tu ma...
W lewej, nie chluśnij tym tylko. Mieszam.
Czemu ty zrobiłaś trzepaczką?
Nie wiem.
Chce ktoś
O Boże.
Nie, i to wychodzi.
A nie, dobra, jest git.
Może?
Nie chcę się kroi. Moja czes nasza przez czeska przyjaciółka.
Tak, jesteśmy w Pradze aktualnie.
Ahoj! To se, to se moja holka!
Tego możemy dać w tytule Wielki powrót Sandał Vlog i z tych.
Z wymiany czeskiej.
Czech. Z wymiany czeskiej, tak!
Nie masz...
To trzeba artystyczne ujęcia. Teraz tak.
Podkręcimy kolory po prostu moment, żeby zrobić zdjęcie twojej, twojej części. Nie. Hello, hello YouTube.
Nie, to się mówi Hello YouTube Administration.
Okej. Hello YouTube Administration. I have something to tell you. This is a fake knife.
Plastic knife.
This isn't real. You see? Nothing happened. <laughs> I'm alive.
Jest dobra.
Dwie i pół gruszki, ale stwierdzamy, że Franek źle skonstruował to, ponieważ tej gruszki, <laughs> tej gruszki jest dużo.
Być bardzo dużo tej gruszki. To są babeczki gruszko gruszkowe.
Może dlatego tak mało ciasta, żeby było dużo miejsca na gruchy.
Sobie zaraz palca odetnę, ja to czuję.
Wiecie co, ja muszę nagrywać na zero przecinek pięć, dlatego, bo jeżeli ja nie nagrywam na zero przecinek pięć, to nikt nie jest... Nikogo nie widać.
Teraz robimy testing gruszek.
W daniu gruszek jest jeszcze trzeba zrobić, czy już pieczenie?
Ale ładnie wygląda to ciasto.
Na koniec filmiku napiszcie w komentarzach: sandał nie gryzie, sandał pożera.
Jeden, dwa, trzy.
<gasps> Kochani, nie było nas tak długo, ale to nie znaczy, że nie myśleliśmy o was, że nie pracowaliśmy nad nowymi projektami.
Projektami. Pierwszym naszym projektem będą wywiady ze specjalnymi gośćmi.
Nie znacie bardzo pewnie.
Psycha siada. Program ten będzie się nazywał Będzie Trudno. Będzie się działo, będą dalej vlogi, oczywiście będą jakieś testy, placu zabów, sklepów, domów.
Po prostu wszystko. Wracamy po prostu ze zdwojoną siłą.
Tak.
Franek, twój przepis, brakuje w nim cynamonu. Już drugi raz potwierdzamy, że twój przepis nie jest dobry. Ale to nie zmienia faktu, że kochamy twoje przepisy, Franek.
Sam dodaj ten cynamon.
Polecamy wszystkim kupić książkę kucharską.
Dobre jest bardzo.
Mhm.
Oj, książkę kucharską. Wszystkiego najlepszego z okazji dnia urodzin Franek. To jest moja ulubiona książka kucharska. Już wam mówię, jakie tutaj mamy przepisy. Muffiny z gruszkami i imbirem. To właśnie robimy. Muffiny jogurtowe z malinami. Muffiny bananowe.
Ten film będzie tak nudny.
Sama jesteś nudna.
Nice.
E, tego nie powiedziałam.
Damy plecak.
Tak, to jest jakby najważniejsza część naszych filmów. Plecak pełen cashew.
Cashew. Co? Ej, zepsuło się to. O kur...
Nie będzie przyspieszonego tempa z tego. Tempa?
Tempa. Chwila kucie.
Tak? Nie widzę problemu.
Okej.
Łatwiejsze to niż wideo, stary.
No to ci wyszło.
What?
Skończone, pachną.
Fenomenalnie.
Pachną pięknie.
Fantastycznie.
Oj.
Nie piszesz znowu.
No to ja nie wiem.
Raj?
Raj.
Dupie twoje hasła na karmę. Po co mi?
Bo to jest moje konto do maila i do każdego, wszędzie, wszystkiego.
Nie widać nic jest.
Jak to coś w komentarzach. Stację?
Dobra, ale bo...
To śrubki Romana. No.
Kochani, to już ostatni segment naszego filmu, czyli wielki finał.
Fuj. Fuj.
Sam jesteś fuj.
Testujemy babeczki Franka.
One są całkowicie gruszką.
Ale dobre są.
Mhm.
Są przepyszne.
Mm, mhm. No to co? To na tyle. I do następnego. Woo!
Chwilę. Te babeczki są zajebiste.